Dlaczego Biedronka jest mała? Czy może być może bez znania? Czy każda królewna ma pałac? I czy on jest ze szkła? Dlaczego raz jestem nieśmiała, a potem to bryka masz wstyd? Co powie tata? Co... To tata mi powie, co na to odpowie mi dziś. Co powie tata, co powie tata. Czy znów się wykręci, czy dziecko zniechęci? Nie. Wzięły się mrówki w słoiku. Czy lepiej mieć kota czy psa? Dlaczego wciąż mówią, bądź cicho, przecież głos mam ja. Czy można pokochać ślimaka? Skąd wzięły się burze i mgły? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie? Co na to odpowiem i dziś. Co powie tata? Co powie tata? Czy znów się wykręcić, czy z dziecko zniechęci? On śpi! On śpi. On śpi. On śpi.